Witamy Cię na naszym kolejnym nagraniu związanym z pytaniami i odpowiedziami.
Dzisiejsze pytanie brzmi, ja mam pytanie. Czy moglibyście nagrać medytację prowadzoną przez Was, taką jak na ustawieniach? To bardzo piękne.
To znaczy, jeżeli chodzi o medytacje, które robimy podczas ustawień, poprzez naszych szkoleniach wyjazdowych czy tam stacjonarnych
Tak, i podczas również wizyt w gabinecie.
w gabinecie, to tak naprawdę te medytacje to są rzeczy, które są spontaniczne i przychodzą do nas i
I są dostosowane dla określonego człowieka albo określonej grupy osób w danym momencie.
tak. To znaczy najprostszą medytacją jest po prostu taka typowa relaksacja, czyli poszczególne części rozluźnia się, czyli w zależności czy się zaczyna od dołu, czy od góry, są różne techniki, a czasami ciało samo pokazuje, albo jakby pole pokazuje, że zaczynamy od góry, czy zaczynamy od dołu, czy po prostu najprostszym tak, wprowadzenie do medytacji tak samo najprostszym sposobem to jest zmiana toru oddechowego, popatrzenie na tor oddechowy, samo już zagłębienie się i obserwacja toru oddechowego naszego już powoduje wpływ na autonomiczny układ nerwowy, no i to człowiek jak automatycznie zaczyna jego układ nerwowy przełączać się z tego walcz i uciekaj na ten odpoczywaj i traf, to automatycznie wchodzi w taki stan, że zaczyna się rozluźniać, być w takim stanie relaksacji i ta relaksacja dopiero jest wprowadzeniem do jakiejś indukcji, nazwijmy to jakimś medytacji, hipnozy czy czegoś innego.
Czy to jest pewne wprowadzenie do medytacji?
No i wtedy to różnie, czasami coś przychodzi, czasami coś nie przychodzi. Jak przychodzi jakiś temat, no to wtedy idzie się za tym. No i
Znaczy, no zawsze coś przychodzi, tylko czasami przychodzi konkretny temat, a czasami coś bardziej ogólnego, ale w jakimś kierunku zawsze prowadzi pole, zawsze prowadzi ta dana sytuacja, dane osoby, to czego one potrzebują, co w danym momencie w nich się dzieje.
rezonuje tak samo i wtedy to rezonuje z nami i na tej podstawie coś tam przychodzi do głowy albo do ciała i na tej podstawie my reagujemy, jakby tworzymy tą medytację, ten trans.
Tak. Tak, bo zawsze wtedy jakby to jest to pewne wprowadzenie, o którym Mariusz powiedział, czyli rozluźnienie układu nerwowego i w tym stanie można przystąpić do jakby tego sedna medytacji, czyli do, no nazwijmy to, pracy z tym, co w człowieku teraz gra, bo czasami są to rzeczy, które człowiek niesie za innych, tak jak przy ustawieniach, prawda, to wychodzi. Czasami to są własne ciężary, własne emocje, własne traumy danej osoby, a czasami to jest coś, co w ogóle jakby innego, coś, co przychodzi z góry, jakby informacja dla danego człowieka, przekaz dla danego człowieka i to również zawiera się w tej medytacji przez nas prowadzonej, więc generalnie ciężko nam nagrać coś takiego jakby ogólnie dla wszystkich, aczkolwiek mamy w planach nagrywanie takich takich transów
Transów. Takich jakichś takich konkretnych, że na coś. Tylko że trzeba pamiętać, że jeżeli jesteś samemu to robisz, to będzie to inaczej wpływało na ciebie niż jak zrobisz na przykład w grupie. To jest kompletnie inaczej, ponieważ każdy człowiek jest inny, on ma jakąś określoną energię i ta energia wpływa znowu na ciebie.
polu.
Albo cię pobudza, albo cię rozluźnia, albo w ogóle coś zmieni, albo w ogóle jak się wprowadzi jeszcze wszystkie osoby, one wejdą w ten stan relaksacji, to znowu spowoduje, że ten jakby stan się zmienia. Ja to zauważyłem na przykład na szkoleniach osteopatycznych, że to jest, jeżeli na przykład robiliśmy czaszkowo-krzyżową terapię, to nagle powstaje taka cisza, taki nastrój i to się udziela i wtedy zupełnie, nie wiem, ta osoba, której to robimy, ona się rozluźnia jeszcze bardziej, ja się rozluźniam jeszcze bardziej i to jakby to wpływa znowu na innych, jakby jeden na drugiego wpływa. To jest tak zwane pole. I to pole grupy w takich szkoleniach ma kluczowe znaczenie i to jest niepowtarzalne. No i naszym zdaniem tego się nie da powtórzyć do końca w domu, bo to, co się dzieje na danym szkoleniu czy na danym jakimś warsztacie, to jest jakby, to jest dana chwila, w danym momencie. Tak jak wchodzisz do tej wody, niby wchodzisz do wody, ale tak naprawdę wchodzisz do wody w tym momencie, a ta woda zaraz jest inna, już zupełnie inne cząsteczki tej wody są. Tak samo w tym momencie to się dzieje, w tym momencie i to jest niepowtarzalna chwila i tego się ciężko to powtórzyć.
Tak, i dlatego my od zeszłego roku organizujemy warsztaty grupowe takie wyjazdowe. Znaczy już wcześniej robiliśmy warsztaty grupowe takie na miejscu, ale teraz robimy wyjazdowe. W zeszłym roku, znaczy w tym roku właściwie zrobiliśmy pierwszy, w kolejnym planujemy dwa takie zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ale chodzi o to, że to jest wyjazd na 3 dni, gdzie już na początku tworzy się pole grupy i później wszystko, co jest robione, jest robione w tym polu, to znaczy jest to wzmocnione, nie wiem ile razy, paręset razy, w porównaniu do tego, gdyby człowiek to robił sam albo robiłby to z nami w gabinecie. Więc naszym zdaniem takie uczestnictwo w kursie wyjazdowym to jest ogromne, tak, to jest ogromna pomoc, ogromne wspomożenie procesu rozwoju każdego człowieka, naszego też jako prowadzących.
Mocniejsze. Czyli to, co na przykład nie jest, tak, to jest to, co nie jesteś w stanie zrealizować w tam takim poziomie indywidualnym, to możesz na przykład w polu grupy dużo szybciej do tego dojść, albo szybciej ci coś może pociągnąć, albo na przykład masz opory, jakiś opór, to nagle to ci dużo taki jak akcelerator, który ci przyspieszy różne procesy emocjonalne, wyrzucenie różnych rzeczy. No i to jest mocniejsze, jeżeli potrzebujesz na przykład, że stoisz w miejscu, samemu ciężko ci jest, to na przykład czasami pole grupy ci może dużo, dużo mocniej przyspieszyć ten proces.
Tak, więc ogólnie naszym zdaniem najlepsze medytacje, najlepsze transy to są te, które są na żywo, na bieżąco prowadzone w dostosowaniu do danej grupy czy danej osoby.
No ale pominąwszy to, gdzieś tam mamy w swoich założeniach, żeby takie ogólne, załóżmy transy wprowadzające nagrać.
Na pewno nagramy jakąś relaksację, ponieważ polecamy zawsze, jak robimy tam taki schemat, żeby uczymy, znaczy pokazujemy, żeby zachęcamy ludzi, żeby robili taką relaksację, żeby jakby zagłębiali się.
No więc polecamy obce schematy, więc kiedyś wypracujemy swój.
Tak. To najbardziej polecamy ten trening autogenny Schulza, bo on jest najprostszą relaksacją, najstarszą, łatwiej ją znaleźć, ale my zrobimy taką relaksację podstawową na pewno i udostępnimy ją na YouTubie.
Tak, i mamy też w planach nagranie daoistycznej medytacji Sitting and Forgetting, czyli siedzę i zapominam, bo tak naprawdę to jest coś, co każdy człowiek może wprowadzić do swojego życia.
No.
To jest bardzo proste i bardzo efektywne.
Mam nadzieję, że odpowiedzieliśmy na to pytanie, więc tak, zrobimy tą medytację.
Dziękujemy <laughs> za to pytanie. Kiedyś, jak czas pozwoli, bo mamy bardzo dużo planów, co my chcemy zrobić, realizujemy je sobie powoli, bo jesteśmy tylko we dwójkę i ogarniamy wszystko w sensie merytorycznym, w sensie technicznym, więc
Tak. Tak. My też potrzebujemy czasu wolnego i tak naprawdę my teraz jesteśmy, teoretycznie powinniśmy mieć czas wolny, tak naprawdę pracujemy.
tak. Tak, jest to nasz wyjazd służbowy.
Tak, i to jest cały czas, tak naprawdę lubimy swoją pracę, więc lubimy pracować, tak.
No, łączymy ją z życiem, ale generalnie to jest nasz wyjazd służbowy, na którym robimy wszystko to, co w takim zwykłym, codziennym życiu, w zwykłym tygodniu nie mamy na to czasu, więc teraz poświęcamy swój wypoczynek, aby właśnie realizować te inne nasze cele zawodowe i w którymś momencie wszystko, co sobie zamierzyliśmy, zrealizujemy.
Tak, dokładnie. Więc jeżeli Ci się podobało, możesz dać łapkę w górę, zasubskrybować nasz kanał.
A mamy nadzieję, że to pytanie, znaczy ta nasza odpowiedź, że była w jakimś stopniu przydatna, zachęcająca też do obejrzenia kolejnych naszych filmików, gdzie będziemy odpowiadać na wasze inne pytania. Zapraszamy na nie.
Zapraszamy i do zobaczenia. Dziękujemy.
Dziękujemy.